Siema, witam w drugim parcie Minecraft, znaczy przygody z Dragonem.
Jeszcze ten kask leży.
No jeszcze ten kask leży. No, jak mówiłem, niedawno przesłałem ten filmik na YouTube'a. I jest ze mną skater, niedawno przyszedł.
No siemka. Siemka.
Właśnie w moim świecie się ściemnia.
A dom nie jest powiększony, nie wiadomo dlaczego.
Powiększymy, może w następnym odcinku. To my chyba się prześpimy.
Mówią mi, że nie mam już czasu.
Dobra. I dzisiaj będziemy kopać w naszej kopalni. Znaczy w sumie będziemy kopać, dlatego że chcemy znaleźć jaskinię.
Ale nie będziemy w przyspieszeniu, bo on chciał, żeby to było w przyspieszeniu, ale no ja nie chcę. Mi się nie chce to. Lepiej tak kopać.
Da się. A w sumie widziałam ładną kopalnię niedaleko. W ogóle nie widziałam niedaleko kopalni, mówiłem w odcinku.
Mówią mi, że nie mam już czasu. Okej, a może miecik się przyjdzie?
Wiem, zaraz. Trochę dużo tych kilofów, no nie? Przesadziłem trochę.
No tyle. Dobra, zostaw.
Tyle. Zrobię sobie dwa mieczyki.
Ale jak tak się nie robi miecza, wiesz?
No wiem, sorry, pomyliłem się. Jestem przyzwyczajony. Dobra. Sobie wezmę tu. Wezmę sobie ze sobą patyki. Te drewnice. Węgiel sobie trochę wezmę. Zrobimy sobie craft boxa.
Jedno.
Wiem. Dobra. I chyba idziemy do jaskini.
No idziemy, idziemy. Idziemy.
No. Że nie zginął. Czekaj, zrobić żelazny kilof jakby coś, wiesz o co chodzi.
No i ten kask jeszcze leży. Wyrzuć go do lawy.
No. No go założymy. Czekaj, przetopimy sobie dwa żelaza. Znaczy trzy żelaza. Na, wiesz o co chodzi. No wiesz.
Nawet pieca nie masz w
No już.
Nie ma miejsca na ten piec.
Jest.
Pamiętam mój pierwszy save w Minecrafcie.
Trochę Kurde, że postawiłem tego piec. Ej, szybko się rozwala teraz, no nie?
No ja już to dawno mam,
Tak się bierze jeden węgiel. Wystarczy. Dobra. No ile będzie się przetapiał? O, jedzenie weźmiemy.
O no, ale przypieczone jedzenie.
Wiem. To my chyba tutaj zrobimy, ugotujemy sobie jedzonko i się zaraz widzimy, ok?
No dobra.
Już nam się przetopiło mięsko. No i idziemy do jaskini.
Będzie trudno.
Przestań, Skater. No to gdzieś tu, na bagnach.
No tu na bagnek było.
Żal.
Dziura.
Patrz.
Wiem.
Musimy się straszyć, bo jak już ściemnia już. Lilipad.
No wiesz, że potem da się skakać?
Wiem.
Po lilipadzie?
O, tu jest ta jaskinia.
O, grzyby są nawet. Dobra, idź najpierw rzeczy. I zjedz coś.
O. No, zjem sobie, wezmę sobie grzyba. Weźmiemy sobie tutaj ten.
Idziemy.
Dobra, nie będę biorł. O!
Coś ci pisze na sklep.
Na Skype'ie ktoś mi napisał, nie przyjął.
Uuu, ładne pomieszczenie.
Uuu, fajnie. Węgiel. Nie mam węgla. Tutaj tam nic nie ma. Dobra.
A w ogóle grasz na Peacefulu.
Nie. Chyba. Easy.
No to na normal.
Dobra.
No nie mało przygód.
Dobra. Dajemy. Jaskinia. O, żelazo.
Jej!
Tam jest jeszcze jedno żelazo, widzę.
I węgiel, i węgiel. Ale niepotrzebny ci na razie.
Potrzebne. No nie mam.
No, przecież miałeś tutaj.
Nie mam, mam 6 tylko.
Teraz ma chyba 8.
Nie.
Tak.
Trochę więcej. Dużo tutaj powiem w tej jaskini węgla, no nie?
Co?
Dużo w tej jaskini węgla.
Węgla.
Węgiel! Węgiel.
Dobra. O, tu jeszcze jeden węgiel. Wiedziałem.
Ło, i tu nas węglo. Węglo.
Węgiel. Tak się mówi. Węgiel.
W tym odcinku będzie trochę nudno.
No to...
O,
Uuu, ładnie. Pięknie.
pięknie. O.
Złoto.
No, wiedziałem, że tutaj wykonasz. Tylko pisz to.
Dobra, to ja sobie biorę sobie kobla i będę robił schody.
O Boże, jak ci się uda.
No. Módlcie się za mnie.
Jak jeszcze nikt prawie nie widział twojego kanału.
Tak. Skater, aż tak to nie stresuj się.
Ale kręcone schody.
Fajnie.
Dobrze, że wziąłeś ten kamień.
No, na szczęście. Dobra, git. Chodzimy po koniu. O, bo tutaj tak skakuje z góry creeper i bum. Żelazny kilof.
Ja nie zmieniałem, mieczek zawsze jest potrzebny.
Zara. Nie kopię tym. Liści.
Liście łuki.
No, kopię tutaj może coś będzie. Jeszcze.
Kolejna. To jest to samo, co było.
Wiem. Może pod spodem? Nie.
A tu lawa.
O, mamy 3 żelaza.
To jest złoto.
3 złote, sorry. Dzisiaj w ogóle jestem niekopnięty.
I taki dobrze nie mówisz.
Nagrywamy wieczorem. O, nigdy nie kop pod sobą. Tak jak JJ mówi.
I tylko wtedy tylko będzie.
To jest dupa. Wpadniesz do lawy i koniec.
No na przykład ja na takim serwie wykopałem złoto i do lawy wpadłem. No bo to jest pułapka to była. Musiałam od nowa.
No, dlaczego mi tak myszka laguje?
Laguje cię myszka.
Może diamenty znajdziemy.
Diament, posrament. To na 12 piętrze.
My jesteśmy na piętro, nie wiem, gdzieś takim 40 jakimś.
12. Pokaż. Jesteśmy... Czekaj, czekaj.
No, na którym?
No nie wiem.
50 jak ileś.
Nie wiem, nie wiem, nie. Uuu, lawa.
Uuu, lawa. Razem powiedzieliśmy. Zakrywam to.
Zrób tą wodę. Oj, tu też.
No No tutaj trzeba zrobić dróżkę, trzeba.
Ale to nie tu. O tam.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Oj, tutaj jest źródełko.
Już, już. I lecisz. Tam na dół. Tam nic nie ma chyba.
Chodź, idź.
Nie.
Jest jeszcze jedno źródełko.
Jak ja nienawidzę tych źródełek. No tu nic nie ma. Chyba węgiel. Weź, przestań. Już mi wystarczy tego Herobrine'a.
Ja dzisiaj oglądałem cały czas dziennik Survivalu. Zacha rządzi.
No właśnie. Polecamy Zachę i Juniora.
Którzy już nie nagrywają dziennika Survivalu.
Niestety. No jakoś tu potworków nie ma. Nie wiem dlaczego.
No jaki masz nadal poziom?
Normal.
No zobacz.
Ua, to tu.
No zobacz.
Normal. No!
To ustaw na hard. Jakoś zombiaków to nie widzę.
No w tych jaskiniach taki... U, lapis lazuli.
Przyda się na wełnę.
Przyda się. Przecież normalnym się da. No tak. Nie znam tam miejsca w ekwipunku.
A co to znaczy normalny?
Kamiennym, sorry. I to czasami jak coś wpalnę, to...
Kuba ma kwiata.
O Boże, skater. To jednak chyba będzie 3 party będą.
Jak to bardzo, przecież możesz nagrywać już 2 godziny.
No tak.
Już nagrywałem 13 minut, tak obliczyłem. Chyba tak, nie wiem.
Nie wiem. Jakoś tak. Dobra. Mniejsza.
Mniejsza o to.
O Boże.
Diament! Myślałam, że skajcie też. Tam jest żelazo.
Mało. Ciekawe, gdzie ten creeper. Może za tobą. Bo tu gdzieś w pobliżu był. O, tutaj był.
Nie, tu nie.
A tutaj straciłeś całe. I odcinek trwa już bardzo długo.
Nie.
No trochę prawie małą godzinkę.
Nie, nawet nie godzinę.
Pół godziny.
No. Tutaj trzeba jakoś przejść.
Nie mogłeś tam zrobić taki mur?
Kurde, mam tylko gravel.
Złotem, dawaj, złotem.
Złotem.
Z ziemią tu jest koło ciebie. No tyle, tyle. To tylko do przejść do lawy. Okej, idziesz.
Czekaj, wezmę sobie mieczyk.
Lapis!
Lawa!
Lapis!
Po co?
Na wełnę.
O nie, lawa. Fuck. Muszę sobie pozbierać kobla.
Nie.
Ale miałam farta.
No najlepiej tak zawsze znajdziesz coś.
Albo jak ja bawiłem się na serwerze, no nie? Znaczy mojego kolegi serwerze. To wiesz, co zrobiłem?
No.
Wziąłem sobie, włączyłem super kill off i ten. I kopaliśmy bezpośrednio i znaleźliśmy tak gdzieś z 20 diamentów.
Ja mamy złoto. Złoto, złoto, złoto. Lepiej patrzeć też poddy.
No. Nic.
No. Lipce. A, Iwona ci mówiła, że jak
Przepraszam.
Co?
Oj.
Nie, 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 nie. No.
Git. No. No, no, zbieranko brała tu gówno.
Kobra? Co to jest kobra?
Kobla.
Dobra, to chyba tyle tej jaskini, a tam był jeszcze lapis.
Gdzie?
O tam. Nie tu. Tam. Daj, daj, daj. Daj, daj.
A, chyba już wiem nawet.
Tu. Tu gdzieś.
Tu?
Daj. Daj, daj, daj.
To czekaj, to zobaczę.
Daj to.
Tu gdzieś, pod tym?
Nie wiem, no daj to. Jeżeli chcesz, to mi daj. Na chwilkę. O, lama.
Czekaj, tylko pytam.
I rozmawiam się. O, jest.
No. No po co ja kupię tym?
Przyzwyczaiłeś się już tak.
Dopiero zaczęliśmy nagrywać serię, a już znaleźliśmy diamenty. No. Nie da się.
To chyba tyle w tym odcinku.
No dobra, idziemy do domu. Wow.
Wow!
A! A! Cała zgraja zombie! A!
O, tam może być Monster Farm, albo jeszcze chyba...
Ja idę na górę, tutaj tak. Ja się boję. Idźcie ode mnie. Idźcie ode mnie.
Weź ich walnij mnie.
No właśnie wiem, dlatego sobie tak zrobiłem, żeby mieć ciach na wyjęcie miecza. Jezu, jak mnie... Ej, kolegów przyprowadził. Wypadł. Jest tam więcej was?
Ale to może być Monster Farm. I mamy właśnie... Oj, żelazno.
No tak.
Znaleźliśmy złoto! Oh yeah, a, złoto!
Mamy 3 diamenty! A!
Ale diamenty ważniejsze.
Dobra, uwaga. Debilów. Wow.
Wow, jego kolega z góry.
Jak wypadł. Wypadł. Idź, idź sobie. Idź sobie. Żeby mnie od tyłu nie zaszedł dalej.
Wow, drugi!
Mówiłem, powiedziałem, żeby mnie od tyłu żaden nie zaszedł. Odwracam się, a to zombie. No nie?
No, musisz 5 razy walnąć, żeby zginął, ja nie mogę. Znaczy,
Dobra.
Może tam będzie monster spawner, ale to...
Dobra, jedziemy do domu. Tędy?
Może to będzie... Monster spawner będzie.
I tędy się szło? Którędy do domu było?
O, idź za kamieniem. Tutaj robiłeś schodki.
Tu.
O, to tędy się szło.
Tutaj muszę zabrać ten strumyczek.
A dobra, nieważne, idź.
Dobra.
O, to były te diamenciki.
Teraz tutaj do góry chyba.
No, do góry się... Hejho, hejho, do góry by się szło.
Nie, nie tędy, nie. Nie tędy, nie tędy.
Hejho, hejho, do góry by się szło.
Tutaj. Pewnie chyba. Okej.
Nie, tu gravel był. Powiedziałeś, kurczę. Coś tam powiedziałeś. O kurde.
Wow. Kurde. Wypadł, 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 wypadł.
Oh my god.
Po jaja go biłem.
Musiało go doboleć.
Tutaj chyba na górze.
Nie, tu nie.
Tu. Jest światełko.
To na pewno nie. A, tam szłaś na górę.
Tu.
Zrobiłeś takie schody, no nie? Robiłeś takie schody.
No jest, tam są schody.
To tam idziesz na górę.
Mamy diamenty.
Dlaczego żelazną rozwalasz?
Nie wiem. Co tu jest? A, tutaj coś znalazłem.
Węgiel. Ciekawe, ile trwa cały filmik.
Może.
O, i na górę. Na górę się szło.
Ło. Ło.
Tędy.
Ło.
No, zombie.
Wiadomo. Bez zombiaka nie ma imprezy.
Albo bez creeperów nie ma imprezy.
O. Albo jak ogląda...
O, jest coś.
Dzień jest. Ło, i myślałam już, że jest noc.
No, to tyle w tym odcinku, tylko dojdziemy do domu.
Myślałam, że ktoś tam jest.
O, to jakiś bug.
Jaki? No a, no, z tym wodą. Albo to tak przychodzi creeper i boom. Wszystkie rzeczy. Nie wiem, dlaczego ja kopałam mieczem. Owieczka! A! Dziwny bóg.
To no.
O, akurat zachodzi słońce.
Przy zachodzie słońca koniec odcinka.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Brązowa.
Brązowy to się zawsze pojawiają.
Mam? Mam.
Nie. Mało to była przygód z zombiakami.
Szkielet był tylko jeden. I co tu jest?
To drugie, a to jest tylko mały.
Tu jest taka mała kryjóweczka.
Ty chyba tu chciałeś mieszkać, no?
Nie, to nie tu. To tu gdzieś.
Lepiej coś zjedz.
No właśnie wiem.
To koniec odcinka tego, co teraz się kończy.
Czekajcie. Trzy diamenty.
Co zrobisz z tego?
Nie wiem. Akurat.
Nie wszystkie itemki.
Skater?
No, to tyle.
Więc nara.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, nie! No. Więc nara, subskrybujcie, komentujcie. Żółty magiczny guziczek. Nara.
Dobrze.
Lecę tam.
Po co jak możesz wejść na tą wodę?
No też prawda, ale dobra.
I teraz musisz to kopać.
To. No też w sumie prawda.
Odcinek jest nudny.
Wiem, ten akurat odcinek jest nudny. Oglądałem dzisiaj JJ, ten też był w kopalni i znalazł dwa monstery obok siebie.
Nie oglądam JJ jak jest kopalnia.
No skończył mi się chwilę.
A widzisz, że jest taki odgłos, jak ci się rozwali ten? Kilo? To jest taki odgłos? Taki...
No. Tylko że ja nie mam włączonego dźwięku po pierwsze.
Skąd masz Emila Trapka na Skype'ie?
O za. Poczekaj, ja włączę dźwięk.
Nie tu! To jest muzyka. Że ta tin, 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 tin.
No w sumie też przeraża mnie. Woda!
A JJ ja pociesza.
Nigdy. Ktoś pisze na Skype'ie.
O!
Auć.
Ale żeby się nie spaliło. Weź tu zakop tą lawę.
Czy widzicie to, co ja?
Zakop tą lawę, zakop tą lawę. I rozwal teraz ten kamień. Ale zobacz, czy pod diamentem jest.
Zrobię na wszelki wypadek sodę, żeby szybko uciec.
Czyli tu gdzieś by się zabiło. Pod nimi się przekopiemy. Dobra, nie ma. Pięknie. Wszystko pięknie.
Pięknie.
Nie! Mamy diamenty.
Będzie
Diamonds! Przepraszamy. O, redstone.
redstone. Do czego ci się... No, jak się szybko kopie.
Ty, a da się kamiennym? Nie.
Ale szybko się kopie.
No.
I teraz fajnie się go kopie.
No, teraz można zbierać redstone'a. Zawsze mnie to wkurzało, jak chciałam wydobyć.
No i mi się w ogóle nie chciało wydobywać. A teraz to ile?
Mam 3 diamenty.
A ile żelaza?
Żelaza mamy 17.
O, ale mało. A może tak jeszcze mamy?
No wiem. Nigdy nie popytałam.
Dobra, tyle. Weź tego węgla, węgiel wystarczy.
I tutaj tylko o. No.
A ile masz tego redstone'a?
18.
Będzie nasz przedziorek. Uuu, węgiel, który się na nic nie przyda.
Żelazo.
Tak się cieszę, że żelazo ma. Diamenty są ważniejsze. Chroń diamentów.
Chyba mnie. Kurde. Dupa.
Stop.
Aj.
Ja nie wiem, o co w tym chodzi, bo nie patrzyłem.
No w sumie, a w sumie też wiesz dlaczego? Bo teraz jest głupio, dlatego że nie widać, wiesz co, idów.
No.
Trochę to zrąbał noc.
Co? Co tak?
Zauważyłem coś.
Zombie? O, obsydian.
O, morda! O, jak mnie wystraszył.
Dobra, dawaj, weź sobie miecz.
Mówiłem, że jest tu zombie. I do lawy! No, do lawy wpadł. Jara się właśnie, słyszę go.
A, fajnie, słyszę, bo ja nie jestem na twojej. Redstone.
Musisz walnąć.
Już. Lawa. A Boże, jak dużo
Nie no, mnie przeraża ten dźwięk zombie. Nie lubię, jak ten zombie zawsze ten.
ryczy.
No bo nie lubię tego głosu. Dlatego, że
Dlatego, że
czasami przeraża mnie.
takie.
Czasem. Ciebie się nie boję.
O, creeper!
Creeperek nasz.
A po gówno to złoto.
Potrzebny.
Na co?
Tory.
To będzie lawa.
Chyba. Módlmy się, że nie. Jest.
Przeżyłeś. Przeżyłeś. Przeżyłeś.
Tam nic.
Okej, to idź do
Kurde, nie łączy.
Co?
Wiesz co?
To pozbieram. Ja to zbieram jak ten brak. Właśnie, bo to może być.
To odbierz.
M, C, H, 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 H.